Cześć, z tej strony jachupl. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko i w prosty sposób skonwertować tabelki item i mob proto do nowej wersji tekstowej. Użyję do tego swojego programu Metin dwa Ultra Tool. Link do pobrania znajdziecie w opisie filmu. Zaczynamy od połączenia się z bazą. Uruchamiamy program Navicat i wybieramy naszą bazę danych. Wchodzimy do podbazy Player. Zaznaczamy tabelkę item proto i z górnego paska wybieramy Export Wizard. Wybieramy text file i klikamy Next. Klikamy w puste pole obok item proto i klikamy wielokropek. Wybieramy miejsce, w którym zapiszemy nasze item proto. Wpisujemy nazwę item proto S Q L i klikamy Save. Następnie klikamy Next. W tym okienku zaznaczamy All Fields i klikamy Next. W polu Row Delimiter wybieramy L F, a jako Field Delimiter wybieramy semicolon, czyli średnik. Klikamy Next. Teraz klikamy Start. Jak widzicie, nasza tabelka zapisała się już do pliku. Pokażę Wam, jak to wygląda. Nasze kolumny są oddzielone średnikami. Wszystko ładnie i prawidłowo się wyeksportowało. Uruchamiamy Metin dwa Ultra Tool, który pobraliśmy już wcześniej. Wybieramy zakładkę MySQL i uruchamiamy konwerter item proto. Ja będę uruchamiał program z dysku, ponieważ no, <laughs> jestem autorem i łatwiej będzie mi znaleźć wersję skompilowaną, niż pobierać ją z internetu po raz kolejny. Wybieramy MySQL i konwerter item proto. Z pliku wybieramy wczytaj i znajdujemy plik do wczytania. Przy wczytywaniu program automatycznie dokonuje konwersji. Oczywiście mogą wyskoczyć jakieś błędy, ale no, program sam je poprawia. Wszystko ładnie, pięknie się skonwertowało. Możecie to z-, <laughs> zobaczyć. No i teraz zapisujemy. Z menu plik wybieramy zapisz, item proto T X T i zapisujemy nasze skonwertowane item proto. Tą samą czynność wykonujemy też dla item names T X T.
Pokażę Wam, jak teraz skonwertować mob proto. Robimy wszystko tak samo jak w przypadku item proto. Wybieramy tabelkę mob proto i uruchamiamy Export Wizard. Zaznaczamy text file i klikamy Next. Wybieramy miejsce, w którym zapiszemy naszą tabelkę. Zmieniamy oczywiście nazwę na S Q L i klikamy Next. Zaznaczamy All Fields i klikamy Next. Row Delimiter ustawiamy na L F. Field Delimiter to oczywiście średnik, czyli semicolon. Wciskamy Next, Start. No i nasza tabelka już się wyeksportowała. Wygląda to mniej więcej tak samo jak w przypadku item proto, ale kolumn jest więcej, bo w mob proto jest około siedemdziesięciu kolumn. Tak plus minus dwie, trzy, około pięciu, także... No i uruchamiamy Metin dwa Ultra Tool. Po raz kolejny wchodzimy w MySQL i wybieramy konwerter mob proto. Wczytujemy, wczytujemy plik. No i teraz wypadałoby go zapisać. Jak widzicie, wszystko się pokonwertowało. Jeżeli gdzieś jest puste pole, to tak powinno być. Zapisujemy mob proto T X T i zapisujemy mob names T X T. Pliki T X T, które wyeksportowaliśmy wcześniej, możemy już usunąć z dysku, aczkolwiek radziłbym je jednak zostawić, ponieważ w razie czego przyda się ko-, kopia zapasowa tych plików. Oczywiście nie zapominajcie, że wszystkie dane w tabelach przy nowej wersji, przy uruchamianiu serwera są zastępywane z plików tekstowych, także należy robić kopie tabel, które chcecie potem, nie wiem, dać koledze czy coś. No i podmieniamy pliki w usr home R W trzy D B, kasujemy stare, wklejamy nowe. Nadajemy chmody siedemset siedemdziesiąt siedem lub siedemset, jak kto woli, bezpieczniej. No i restartujemy nasz serwer. Sprawdźmy, czy możemy się zalogować. Tak, możemy się zalogować, wszystko działa. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.